O naśladowaniu Najświętszej Maryi Panny na każdy dzień roku. Jednej Maryi życie nauką jest dla wszystkich. Święty Ambroży. Ukosz się jej przykładem, duszo moja, poddając swój rozum prawdom przechodzącym Twe poznanie. Nie kuś się pojmować tajemnic, które przedkłada ci wiara. Gdybyś pojmowała je, nie byłyby już tajemnicami. Dosyć ci wiedzieć o tym, iż są one prawdziwe. I nie możesz nie być o ich prawdzie przekonaną, jeśli poważasz wiarę, która ci je przedkłada, upoważnioną dziwnymi cechami i boskimi pieczęciami, dla których cały świat ją przyjął. Niepojęte są owe tajemnice, to prawda, ale wiara utraciłaby swoją zasługę, gdyby ludzki rozum mógł je wytłumaczyć. Błogosławieni, którzy nie widzieli, a uwierzyli. Począwszy od gwiazd, aż do najmniejszego kwiatka, wszystko w przyrodzeniu jest dla ciebie tajemnicą. Tych przyrodzonych tajemnic pojąć nie możesz, a chciałbyś pojąć tajemnice boskie? Chcemy wiedzieć jasno rzeczy boskie, gdy tymczasem ledwo niedoskonale widzimy rzeczy ziemskie. Wszechmocności dzieł istoty nieograniczonej i nieskończonej nie trzeba mierzyć według słabego światełka naszego rozumu.